Siemane maneczko widzowie, dnia dzisiejszego do Fortnite wszedł update. I wiemy już, że jest on znacznie ciekawszy niż ten tydzień temu, bo tydzień temu kompletnie nic nie dodali. Dzisiaj na środku mapy mamy nowy, eventowy statek UFO, a do tego nową, legendarną broń, która będzie niszczyła bardzo, bardzo dużo budowli i jest troszeczkę OP. Całkiem możliwe, że jest więcej rzeczy, których jeszcze nie wiemy, więc dzisiaj to wszystko sprawdzimy. A wy sprawdźcie, na jaki kolor wam się zmienia łapka w górę, jak klikniecie i przycisk subskrypcji, bo podobno się zmieniają kolorki, więc warto spróbować. Do tego, jeżeli lubicie to, co robię, to nie zapomnijcie wpisać kodu MANOYEK w sklepie Fortnite. A ja nie zapominam kończyć tego wstępu, więc lećmy do gierki. Plan jest prosty, latamy dzisiaj tylko i wyłącznie tutaj po to, żeby znajdywać te legendy, chociaż one mogą być prawdopodobnie... Tam już ktoś ją ma! One prawdopodobnie są we wszystkich skrzynkach ufolutków, to znaczy ajogarców, wszędzie są, ale tutaj jednak jest nowa miejscówka, znaczy w sumie nowy statek, który nic nie daje. No fajnie tutaj jest, więc tutaj latamy. Są też jakieś przecieki, że podobno na sklepowej Satybie ma być, jakieś zmiany mają być. Ja jeszcze nie widziałem, więc nie będę mówił, że tak jest. No ale w tych skrzynkach jest szansa na nową broń i nawet dwie nowe bronie mi wypadły. Co jest grane? Nie wiem, na jaki zasięg to lata, ale strzelmy tam naszą nową kulkę z nową koleżanką. Okej, tam jest typo, ale nie no, ta nasza kulka to nie lata aż tak daleko niestety. Gdzie ty tam latasz? Mamy go! Dobra, jedną legendę wywalamy, dwóch aż nie potrzebujemy, a shotgun jednak dość przydatna rzecz będzie. No i co, nowy statek to podobno najbardziej tutaj teraz popularna miejscówka, bo tutaj dropi dużo tych legendarnych broni, a jakoś wcale tak dużo tych ludzi tutaj nie widzieliśmy. Dobra, tam jest kolejna legenda, więc ja wam pokażę, jaki to jest potężne. Musimy to naładować, ale zobaczcie, jak to rozwali ten budyneczek. To sobie leci i rozwala wszystko na swojej drodze. To jest naprawdę mocne. Tak naprawdę nowej broni to w Fortnite już tak zbyt dawno to nie mieliśmy. Ja już nawet nie pamiętam, kiedy ta nowa broń była w tym Fortnite. A tam widzę kolegę, którego w sumie nie za bardzo trafiam i on chce mnie bić. Ciekawe zagrywka. No i co teraz, cwaniaczku? Co teraz zrobisz? Ale to go zmiażdży po prostu, a on sobie spadł na dół. Nawet całkiem mądre. <laughs> To bije damage. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem o tym. Oj. Teraz to nie miało zbyt dużego sensu. Okej, kolega jest pode mną i ma potężny shotgun. Tylko chyba nie ma już matsa. Jest tak jest, ale nie powiecie mi, że nowy UFO coś tam nie jest mocne, bo dzięki temu tylko i wyłącznie tak naprawdę byliśmy w stanie się z tamtym typem bić. Ci tutaj się biją, a on jest na biało, tylko że ja przez to UFO coś tam to nawet nie widzę. <laughs> Zabiłem go tą kulką! Ja cię nie mogę! To jest potężne! Patrząc na to, jak to jest dużo ludzi, tutaj ciągle ktoś przylatuje, no to, że udało nam się zabić kogoś tą nową bronią, to naprawdę jest jakiś sukces życiowy. A pod nami znowu typo. Jakiś, nie wiem dokładnie jaki, ale jakiś jest. A go znowu to jeszcze rekin.
Dostał, a ja też dostałem tym. Znowu dostał. Ojoj, jaki on jest szybki. Znowu go kulką wysadzam. Oj, teraz to nie trafiłem zbytnio. A on też mnie wysadza kulką! Ty, prawie mnie zabił. A, jeszcze rekin mnie próbuje zabić. <gasps> Stop, stop, stop. A jeszcze nie mam maca mam. Ale laga miałem, co jest? No! Jak to on strzelił pierwszy? Ale powiem wam, że przez te kulki to całkowicie inaczej się czułem niż zazwyczaj. I na środku są wszyscy. Szkoda trochę, że na tym statku to nie ma w ogóle, wiecie, jakby miejsca na rzeczy, na bronie. To znaczy szkoda, że nie ma tam broni. Gdyby tam jakieś bronie były, no to jednak byłoby znacznie, znacznie przyjemniej. A ja znowu taki sam lód dostałem ze skrzynki. Dobra, leży. Tylko ja nie chcę leżeć. A tu wszyscy mają jakieś fajne itemasy. Dobra, ten też leży, tylko fajnie, że wszyscy leżą, ale ja potrzebuję się jakoś wyleczyć. Żyć żyjemy, ale bałem się, że nie będziemy już dzisiaj mieli nic, bo wszystko wszyscy pozabierali nam. I to było trochę hamowa z ich strony. Tam kolega nam rzuca nejdy, a wiecie co ja mu rzucę? A, ale to nic mu chyba nie zrobiło. A ja nie mam kompletnie ammo w tym. I matsa. Musimy uciec, widzowie, i to jak najdalej, bo problematyczna ta miejscówka jest taka dość. W sumie może to i dobrze, że musimy uciec, bo podobno na sklepowej zadybie pojawiła się ta sama strefa, co na tych zielonej wylęgarni. Ja szczerze powiedziawszy z lotu ptaka, z samolotu to nie widziałem, ale może faktycznie tak jest i trzeba to jakoś skontrolować. A challenge dzisiaj taki, że lądujemy tylko tutaj, więc wylądowałem, teraz mogę już się zawijać. I widzowie, powiem wam szczerze, ja tak nie lubię porannych update'ów, bo ja z rana się czuję jak śmietana. Ja to zawsze nagrywam filmy, wiecie, o 21, a tutaj wstanie o 10, czy tam 9. Naprawdę każdy, kto wstaje do szkoły na 7 czy coś, to dla mnie jest totalny kozak, szanuję was, widzowie. Ty, tu są typy z tymi kulkami. Jeden leży, nie wiem, gdzie jest kolejny, teraz już widzę. <laughs> A uciekł tam. Loki, gdzie ty uciekasz? Strzelam. Leży! <laughs> Dobra, nie no, to jest tak OP, naprawdę. Na arenie to nie ma szans, żeby to było. To nawet tego nie dodadzą, zgaduję. To jest tak popsute, ale no tak fajne do zabawy. Ale ja w sumie chciałem was zapytać o 100 widzów na. Gdzie robimy? Czy na tą nowego talerza, co teraz latam? Bo dawno już nie było w sumie 100 widzów na, ale to właśnie z racji tego, że ja nie za bardzo, wiecie, jest gdzie latać na tym 100 widzów. O, widzę gracza komputerowego. Ojoj, to nie miało sensu zbytnio z tym Ferrari. Gdzie ty uciekasz mi? Nie no, bardzo nieładnie z twojej strony.
Ło! Pierwszy raz w życiu chyba udało mi się kogoś zlaserować w powietrzu. Może ja jednak powinienem z rana grać w komputer? Taki nawet niezły jestem. Za mną strzelają, ale to nieważne, bo ja chciałem sprawdzić tą strefę. Niby na sklepowej. Ale no nie, nie ma nic takiego. Ty, tu jest typo ten, co ma... BUM! Ferrara jest potężna. BUM! BUM! Gdzie ty biegasz? Kolego, ile naładowany ma? Jeszcze jeden tylko. I ma shotguna, nie wiem którego, bo ja słabo trafiam. Dobra, wezmę chyba szybkiego. Więc oficjalnie na sklepowej Satybie nic się nie dzieje i nie ma żadnej strefy. To jakieś oszustwa były. A tu kolejny typ i to chyba jakiś Andrzejek jest. Nie no, Ferrari jest potężne. Chodź tu! Aj, mój pierwszy kill z Ferrari. Bo na odcinku z Ferrari to nie zabiłem nikogo z Ferrari, więc troszkę mi było smutno wtedy. Typo! Dostał? Nie dostał chyba. No i co, strzelimy tam pod niego. A ja prawie sam siebie skolapsowałem. A nie, w ogóle sam siebie skolapsowałem, bo to nie idzie na dół jednak. On jest gdzieś tutaj. Czemu to nie leci? Nie no, to drzewo jest jakieś popsute. A i ja zmarnowałem już wszystkie swoje te. Ale to jest smutne, a tu jest typo. Elo ci, pan ufoludek. Ale bym go usunął z gry komputerowej za takie latanie w UFO. Oj, nawet mogę go usunąć. Ty, gdzieś pode mną jest typo, nie wiem skąd ty się tu wziąłeś, typie. Dobra, już cię nie ma i tak. Ale jest jeszcze ten, który jest dość niebezpieczny. Albo tak przynajmniej wygląda. Wiecie co, ja se ucieknę po prostu, bo nie ma sensu się bić ze spocuszkami. Oj tak. Dla mnie ważne jest to, że tutaj gdzieś jeszcze był ten mój karabinek, co bije przez ściany. O ile? Oj, oj, ty pajacu. O ile go nikt nie zabrał, a nikt go nie zabrał. O nie! Trzeba uciekać! Po co oni tak grają? Jak pajace jakieś najgorsze życiowe. Ja w sumie tylko po to tutaj przyszedłem, wiesz? O, ty pajacu. Pytanie, czy oni się zajmą sobą, czy nie. A ja mam aż 3 naładowania w tym moim pistolecie, ty. To nie mało. A tamten największy spocu, który właśnie zginął, bo jestem najlepszy na świecie, widzowie. O, ale to było dobre. <laughs> Nie no, kocham tą grę dzisiaj. 10 kili Manoyek na solo. Mieliście kiedyś tyle? Ja nie miałem. Dostaję typo i tak potężne dymy dostaję typo. Więc muszę chyba go jakoś pokonać. Proszę, traf Manojku jeszcze raz. Nie, no nie trafię go nigdy. Kurczaki typa dosłownie na zero zostawiłem. To bardzo smutna zagrywka. Patrzcie na to, widzowie. Zleciał. <gasps> Ten typo tu się na mnie czaił. Co jest? On ma snajpę, nie? Czy nie ma? Ty no, snajpę jako tako nie ma, ale to też nie za mądre było, co ja tu robiłem. Typo tu próbuje mnie dojeżdżać i trochę mi się to nie podoba. Ja bym bardzo chciał wziąć aptekę, nie wiem, czy mi się to uda. Oj, chyba się nie uda, bo typo mnie próbuje tutaj z tej brońki nawalać.
No nie, 114 mu zadałem! Typ 0 killi i mnie zabija! Ale nie ma co się oszukiwać, typo wygrał tylko i wyłącznie dzięki tej nowej legendarnej bronce. Ja też bym wygrał, gdybym nie próbował się podleczyć. Ale zdrowie jest najważniejsze, widzowie. Tak czy siak, muszę przyznać, że nowy update jest super. W końcu mi się bardzo podoba. Nowa miejscówka, okej, taka nowa, ale nowa broń jest ultra zabawna i ja mam nadzieję, że wy też się cieszycie. Łapki w górę, suby, kodzik Manoyek, a ja się żegnam. Trzymajcie się, pa pa!